W minioną niedzielę 24 marca w sali teatralnej Miejskiego Domu Kultury odbył się charytatywny koncert na rzecz sześcioletniego Marka Horukhi. U chłopczyka zdiagnozowano guza w pniu mózgu glejaka IV stopnia. Aby mu pomóc, mieszkańcy Świnoujścia przygotowali na niedzielę pełno atrakcji. Jak zwykle w sali teatralnej nie zabrakło tanecznych popisów naszych małych artystów. Atrakcji nie brakowało też w sąsiedniej sali sportowej, gdzie czekały m.in. stoiska z ciastami czy fotobudka 360 stopni. Przez cały dzień na rzecz Marka udało się zebrać 33 016 zł i 80 groszy, a także 119 euro i 13 eurocentów. Chłopczyk jest w ciężkim stanie, nie może chodzić, a jego lewa ręka jest bardzo słaba. Ma też sparaliżowaną część twarzy. Po zakończeniu chemioterapii rodzina będzie szukać dla Marka leczenia za granicą, ponieważ w Polsce lekarze dają tylko szansę na podtrzymanie życia. W ubiegłym roku Marek poszedł do zerówki i bardzo tęskni za swoimi kolegami i koleżankami.